Zgadnij, czyj to samochód.
O mój Boże, jest taki piękny. To twojego brata? Jest bardzo gorący, a teraz ma najgorętszy samochód.
Coś jeszcze?
Jest bardzo mądry i jest marzeniem każdej dziewczyny.
Co do cholery? Mówisz poważnie?
Tak. Czy jesteś zazdrosny tylko dlatego, że komplementuję twojego brata?
Powiedziałaś, że jest marzeniem każdej dziewczyny.
Oczywiście, że jest.
To znaczy, że jest też twoim marzeniem? Powiedz mi!
Jeśli powiem ci prawdę, poczujesz się zazdrosny.
To mój brat. Czemu miałbym być zazdrosny?
Bo jesteś brzydki i biedny. Nawet się z nim nie porównuj. Wiesz co? Czasami żałuję, że nie znałam go przed tobą, ale mam pecha, że spotkałam ciebie.
Samochód jest mój.
O mój Boże, kochanie, jestem teraz taka szczęśliwa. Mamy tak piękny samochód. Poczekaj, mam plan. Pojedziemy do Nowego Jorku. Wyobraź sobie, jak wszyscy na mnie patrzą w tym samochodzie. O mój Boże, jestem tak podekscytowana. Już się szykuję. Kiedy tu dotrzesz?
Skończyłaś z tą gadką? Czasami się zastanawiam, jak działa twój umysł.
Masz szczęście, że jestem mądra.
Wiesz co, mam plan?
Hura, jaki?
Jedziemy na wakacje, zbierz wszystkie swoje ubrania i spotkaj się ze mną na moście.
Kocham cię, kochanie, daj mi 5 minut. Kochanie, jestem na moście, gdzie jesteś?
Teraz przełącz telefon w tryb samolotowy i z niego skocz.